Witam serdecznie w pierwszym odcinku z serii Znaleziska Widzów. Jak widzicie, przygotowałem trochę swoich fantów. Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, co odcinek będę Wam pokazywał też swoje znaleziska. Dziś na tapetę weźmiemy miedziane monety Jana Kazimierza, Augusta III Sasa oraz Stanisława Augusta Poniatowskiego. No ale to na koniec odcinka. Na razie zaczynamy z Waszymi znaleziskami.
Zestawienie zaczynamy od kolegi Marcina, który nadsyła fotki znajdek z ostatniego wypadu. No i tutaj mamy 6 monet, w tym jeden żeton. Pierwszy z góry od lewej jest to żeton Leopolda II. Miedziaczek fajny. Kolejny moniak to 2 grosze międzywojnie, 1 druga kopiejki. No i poniżej jest sreberko 5 groszy. Królestwo Polskie. Niestety tutaj rewersów tych monet kolega nie wysłał. Dalej jest 1 grosz miedziak, również z Królestwa Polskiego oraz 5 groszy. No i dalej to są fanty, ciekawsze fanty z poprzednich znalezisk. Mamy tutaj fajne, na pierwszym zdjęciu fajne sreberka. Pierwsze u góry to jest 9 groschen z Księstwa Saksonii. Poniżej fajne stare sreberko. Jest to grosz Zygmunta III Wazy. No i taki ciekawy medalik w kształcie serduszka z krzyżykiem. Ciekawy, bo wydaje mi się, że z 28 roku, ja przynajmniej tak to rozczytuję, dzień D to pewnie jest dzień 19, M to zapewne jest miesiąc, także 19 marzec, 28 rok. Fajny fancik. No i kolejne takie rodzynki, egzotyki, <laughs> rzekłbym. U góry mamy chińską monetę, jest to tak zwany smoczy dolar. Końcówka dynastii Qing. Nie wiem, czy dobrze to rozczytuję. Ogólnie pozdrawiam kolegę Bartosza, który identyfikował tą monetę. Poniżej mamy centimy francuskie Napoleona III oraz dwa halerki z Austro-Węgier. No słuchajcie, żeby znaleźć jakieś ciekawe znaleziska, niekoniecznie trzeba do tego detektora metali czy magnesu neodymowego. Wystarczy czasem posprzątać na strychu. Przekonał się o tym Mirek, który wysyła właśnie zdjęcia znalezisk Po sprzątaniu poddasza u dziadków starego domu poniemieckiego. No i tutaj pierwsze zdjęcia przedstawiają pamiątki właśnie po dziadku. Kolega pisze, że jeszcze gdzieś pamięta te zdjęcia dziadka właśnie w tej pilotce, w tej czapeczce. No i kolejne takie fanty osobiste, rzeczy osobiste dziadka, brzytwa z pudełeczkiem, zegarek srebrny. No i tutaj taka ciekawostka, walizka, w środku walizki jakaś patriotyczna opaska. Z tego, co kolega pisze, dziadek nigdzie nie służył. On w czasie wojny został wysłany na przymusowe roboty do Niemiec. No i kolejne fanty, które bardzo cieszą, szczególnie tutaj naszą <laughs> lokalnych pasjonatów. Wieszaki odzieżowe. Tutaj są dwa wieszaki z naszej okolicy, z Milicza. No i dwa wieszaczki z Wrocławia. No i wracamy do znalezisk z ziemi. Kolega Bizon nadsyła nam tutaj krzyż, o którym wspominałem właśnie w poprzednim odcinku. No i tu też taka prośba trochę do Was o identyfikację, ponieważ krzyż, tak jak kolega pisze, posiada wymiary 48 na 48 mm. I z tego, co pisze, te pierwszowojenne miały maksymalnie 43 mm. No szkoda tutaj, że nie ma tego środka. Krzyż sygnowany na łóżku LW. Także jeżeli ktoś coś kojarzy, może napisać. No i co? <laughs> Podjarany bizon wraca na pole za tydzień. No i trafia pierwsze złotko. Trafia pierwsze złotko, piękna obrączka z datą 1904. No, widać tutaj inicjały. Nie wiem, czy dobrze widzę, ale wydaje mi się, że jest to HZ. Fajne złotko, piękna, piękna obrączka. No i oprócz obrączki trafia też ćwiartkę nieśmiertelnika jenieckiego. Z tym, że tutaj też ciężko z identyfikacją. Nie wiadomo dokładnie z którego obozu pochodził. Oczywiście dziękuję za zaproszenie. Jeżeli gdzieś będę w okolicach Lubelskiego, to na pewno zawitam.
Kolejna znajdka i kolejny fant wojenny. Zdjęcia nadsyła Janusz. No i tutaj macie pierwszą fotkę. Na pierwszy rzut oka zwykła zawinięta blaszka, ale tak jak kolega pisze, już na pierwszy rzut oka widział, że trafił bardzo ciekawą rzecz. Nie próbował tego rozginać na miejscu, zabrał znajdę do domu. Ogólnie znaleziono na polu kukurydzy, kilka centymetrów poniżej ziemi. No i tutaj macie już pokazane etapami, jak kolega prostuje ową znajdkę. Już na drugim zdjęciu wyłoniła się głowa orzełka. Orzełka z pruskiej pikielhauby. No i tutaj krok po kroku, etapami, z chirurgiczną precyzją niemalże kolega prostuje owego orzełka. Pięknie ci to wyszło. Szacun, kurczę, że to nigdzie nie pękło, bo na pierwszym zdjęciu <laughs> wyglądało to naprawdę masakrycznie. No i tutaj macie na koniec zdjęcie, jeżeli ktoś nie kojarzy oczywiście, jak wyglądał orzełek owy na tym hełmie pikielhauby.
No i słuchajcie, na koniec zostawiłem wam mega znalezisko, także kurczę, usiądźcie wygodnie, bo jest naprawdę grubo. Kolega, który chciał pozostać anonimowy, na pewno końcówkę roku zapamięta na długo. Rzecz dzieje się na południu Mazowsza, poranek. No i kurczę, pewnie mega mocny sygnał. I tutaj macie właśnie jeszcze na ciepło monetki wyciągnięte już z dołka. 9 sztuk, ale widać już po rozmiarze, że to mega kotlety. No i słuchajcie, pierwsze monety już po czyszczeniu. Są to ruble. No naprawdę, jeszcze takich wielkich na oczy nie widziałem. Takich wielkich sreber. O, tutaj macie zbliżenie na jednego z nich. 1814 rok. Tu kolejna fotka. Dla porównania zapałka. Tutaj rocznik 1808. No i wszystkie moniaki już poczyszczone w kapselkach. Tutaj u góry 5 zł dla porównania, masakra. Teraz widać naprawdę, jakie te monety są spore. Na samym dole dwie monety dwuzłotowe z okresu zaboru rosyjskiego. No ale w środku to są chyba najcenniejsze znaleziska. Są to talary z Księstwa Warszawskiego Fryderyka Augusta.
Nie mam tu niestety zdjęć awersów, ale widać mniej więcej daty 1812, 13. Chyba dwie są z 1813 roku. No naprawdę <laughs> graty, graty wielkie.
Słuchajcie, o boratynkach można opowiadać godzinami, ale chcę zaoszczędzić waszego czasu. Także pokrótce tylko powiem, sama nazwa wzięła się od zarządcy mennicy krakowskiej Tytusa Boratiniego. No i bito ją od 1659 do 1668 roku. No i rozróżniamy dwa rodzaje boratynek, koronne oraz litewskie. Koronne bito w Ujazdowie i Krakowie, zaś litewskie w Ujazdowie, Oliwie, Wilnie, Brześciu Litewskim, Kownie oraz Malborku. No i szacuje się, że wybito ich około 2 miliardy. Wybito sporo falsyfikatów, może zaczniemy od nich. Taki śmieszny egzemplarz. Widzicie tutaj orzełka. Strasznie śmiesznie ona wygląda. Na początku powiem wam szczerze, że nie mogłem skojarzyć, co to za moneta. Dopiero tutaj po awersie widać wizerunek Jana Kazimierza. No a rewers wybita tak. O, jeszcze uciekła. No sami spójrzcie, sami ocencie. Według mnie falsik. Mam też takie dwa rodzynki destrukty mennicze. Tutaj dwukrotnie uderzona boratynka. Wydaje mi się, że ona jest koronna. No i tutaj jeszcze mamy taki rodzynek, również dwukrotnie uderzona. Lepszy stan. Ta widać dobrze, że jest koronna. Orły nakładają się na siebie. Ona jest jeszcze do czyszczenia. <clears throat> Ogólnie ponad 300 sztuk boratynek. Wybrałem te ciekawsze. No i z tych ciekawszych wybiorę wam może z 3-4 sztuki pokażę. Może zaczniemy od tej. Bardzo ładny stan, widać tutaj dokładnie szczegóły. No, tylko z ostrością problem. Jest to monetka wybita w Kownie. Widać tutaj pod pogonią głowę jelenia.
Bardzo ładny stan. Kolejna boratyneczka, którą Wam pokażę, to boratynka wybita w Ujazdowie, ale rocznik nieczytelny, nie widzę ostatniej cyfry. No i może jeszcze, no to jest chyba rodzynek, jeśli chodzi o boratynki moje. Piękna, grubiutka, niewytarta. No i rzadko się kiedy spotyka. Ona jest z mennicy Oliwskiej. Rocznik 1665. Tutaj pod pogonią widać snopek, pod snopkiem głowę byka. Bardzo ładny stan. No, kilka koronnych. Z tym, że często zdarza się tak, że awers jest w ładnym stanie, jak na przykład tu. Bardzo ładny stan na awersie. Rewers niestety wytarty. Przejdźmy dalej do szelągów Augusta III Sasa. Najczęściej trafiają się z mennicy Drezno oraz Gubin, ale bito je też w Gruntalu. Tutaj mamy rocznik 1753. No tutaj jedna chyba, to jest chyba pierwszy mój szeląg, który trafiłem. Bardzo ładny stan. Ogólnie bito je też w Toruniu oraz Gdańsku, ale to już inne odmiany tych szelągów. Rzadziej trafiają się grosze. Kilka sztuk jedynie posiadam. Tutaj chyba najładniejszy z nich. Bardzo ładny. Rocznik 1755. I to jest mennica Gubin. Posiadam też trzy sreberka, ale sreberka to pokażemy w jakimś tam innym odcinku. W odcinku ze sreberkami. No i co? Przejdźmy dalej. Na koniec może zaczniemy od monet, które najczęściej wpadają, jeśli chodzi o Stanisława Augusta Poniatowskiego. Są to grosze. Kurczę, z tą ostrością problem.
Grosik w ładnym stanie, rocznik 1755. Wybrałem trzy sztuki, pokażę Wam dwie, bo tam ta trzecia to jest trochę zajechana. Tutaj rocznik 1777. I ta jest chyba najładniejsza z nich wszystkich. Posiadam też dwa trojaki, nie mogłem ich znaleźć. Oraz półgroszówki. Z jednej półgroszówki nawet ktoś sobie wykonał guzik, ale też nie mogłem tego gdzieś doszukać. No chyba najrzadziej, jeśli chodzi o miedziaki, Poniatowskiego wpadają szelągi. Posiadam dwie sztuki, bito je w Krakowie oraz w Warszawie. Tutaj mamy ładny okaz właśnie z Krakowa. Rocznik 1767. Piękny stan, fajna, grubiutka moneta, niewytarta. No i ten mnie zastanawia, czy to też jest Mennica Kraków, czy to jest Warszawa. Możecie dopowiedzieć. Tutaj jest rocznik, końcówka nieczytelna, ale wydaje mi się, że też jest 67. Fajne monetki. To jest do czyszczenia jeszcze ogólnie. Widać tutaj gryszpan. Pokażę Wam z grubsza na szybko, żeby już tego nie przedłużać. Najczęściej z boratynek trafiają się, jeśli chodzi o boratynki, trafiają się z Mennicy Wilno. Z tego co widzę tutaj po tych destruktach, najczęściej z Wilna. No i najczęściej trafiają się właśnie litewskie. No i słuchajcie, to wszystko na dziś. Ogólnie na wstępie nie wspominałem, ale odcinki będą ukazywać się co piątek. Nie jest to przypadek. Zaczyna się weekend, także taki dobry motywator na weekendowe kopanko będzie dla Was. Tu Wam jeszcze pokażę na koniec. No i co? Ogólnie tak, jak było mówione, 5 osób, fanty 5 osób będę pokazywał. Nie chcę, żeby ktoś tu pomyślał, że sobie jakieś lepsze wybrałem znaleziska, żeby pokazać. Po prostu pierwsze 5 osób, które mi wysłało, pokazałem te fanty. Reszta będzie w kolejnym odcinku. A kolejne fanty, jakie Wam pokażę, moje, to będzie pierwsza i druga wojna. Wybierzemy jakieś tam oznaczenia.
Przypinki okolicznościowe, jakieś guziczki, pierdółki. Także co, do następnego. Pozdrawiam serdecznie.